Rafał Ziemkiewicz, witam serdecznie w trzeciej części Saloniku Politycznego. Stanisław Janecki, Karol Gac. Zdiagnozowaliśmy niesłychany chaos, który panuje i w, w naszej polityce, i w, i w, i w, i w debacie publicznej. I ten chaos panuje nie tylko po stronie rządowej, bo tu już zostawiając kolejne ekscesy Donalda Tuska i jego ludzi, no to chciałem przypomnieć taką sekwencję zdarzeń. Po zwycięstwie Karola Nawrockiego, po którym wszyscy poczuli się fantastycznie, że właściwie już, już jest po Tusku.
Bo wtedy wszyscy wspierali Karola Nawrockiego.
Pozamiatane.
Wirują, wirują tysiące szprych w kole fortuny Matuli. Ta balladka jest dla tych, co się za dobrze poczuli. Zawsze gdzieś mi ta piosenka Młynarskiego dźwięczy. Więc tak było. Najpierw był atak na Konfederację, wzajemny zresztą, bo już nawet nie pamiętam, chyba od Jarosława Kaczyńskiego się zaczęła ta wymiana uprzejmości między nim a Mentzenem, ale
Do tej deklaracji, która wywołała reakcję Mentzena.
tak, w każdym razie to najpierw była wojna, wypowiedziana wojna Konfederacji, która y, bardzo wzmocniła Grzegorza Brauna. Teraz się już okazało, że jesteśmy krok dalej, bo już wrogów ma PiS i w osobie, i, i w Konfederacji, i w Konfederacji Korony Polskiej. I teraz jeszcze odnalazł wroga wewnętrznego, czyli Mateusza Morawieckiego, który został wycięty z zespołów programowych. Może to nic nie znaczy, bo nie wiem, czy zespoły programowe w ogóle co, cokolwiek znaczą poza jakimś zabiegiem P R-owskim, no ale w za, z tego powodu nie bierze udziału, nie wziął udziału w jakiejś konferencji programowej, o której też by pewnie nikt nie słyszał, gdyby nie, <laughs> nie słyszał, że Mateusza Morawieckiego na niej nie ma. Tam donoszą one są o jakichś awanturach na zarządzie, które z tego wszystkiego wychodzą i tak w mojej szkole się mówiło, ręce i nogi się uginają jak płetwy. No, jak człowiek o tym wszystkim słyszy. No. O co tu chodzi na litość boską?
No o to chodzi, że część...
Staszek czasami ma taką wiedzę insajderską jakąś, więc odwołuje się do siebie.
Bo tu, bo, bo tu są dwie rzeczy. Pierwsza jest taka, że jest dość... Ożyły wszelkie niechęci wobec Mateusza Morawieckiego i jego ludzi z tego powodu, że oni są dość skuteczni, wierni sobie i bardzo się wspomagają, ale jest też no, ten bagaż, który tam się ciągnie, że, że tam pan Kuczmierowski siedzi, te wszystkie, te zeznania świadków są pokrętne, bardzo sprzeczne z sobą, ale to jest pewne obciążenie dla Prawa i Sprawiedliwości.
Jak to zwykle.
Tam się docenia technokratyczne umiejętności Morawieckiego, które są największe właściwie w Prawie i Sprawiedliwości, ale wbrew powszechnemu sądowi Także kolportowanemu przez Donalda Tuska Koalicję Obywatelską i jego tam akolitów, Prawo i Sprawiedliwość to jest partia anarchiczna w stosunku do Koalicji Obywatelskiej. Tam wszyscy robią swoje i nie ma właściwie, nie było dyscyplinowania odgórnego. W związku z tym tam się dość mocno porobiło tak, że jest za luźno, że wszyscy sobie robią co chcą.
Chcesz powiedzieć, tak mówiąc cytatem z Konopielki, że Pan Bóg coraz starejszy, odpoczywać musi coraz więcej, mu tam brykają po prostu te frakcje coraz bardziej.
Ale to już od lat brykają. Tylko jak są u władzy, to ich coś tam łączy. Natomiast jak są w opozycji, to wszyscy mają lepsze recepty własne i te konkurencyjne uważają za fatalne i, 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 i zawsze to się podnosi po prostu.
I akurat uznali, że to jest najlepszy moment właśnie w tej chwili, żeby...
No właśnie zwykle wybierają najgorszy moment.
Bo jak wiadomo, to jest najlepszy moment. No, ja się zgadzam z tym, co tu oczywiście padło w Prawie i Sprawiedliwości, ten spór jest. Mateuszowi Morawieckiemu udało się zjednoczyć kilka frakcji przeciwko niemu, bo faktycznie mamy do czynienia ze sporem na linii Mateu- frakcja Mateusza Morawieckiego kontra, jak to się teraz nazywa, frakcja maślarzy. To jest nazwa od zdjęcia, które Tobiasz Bocheński wrzucił, europoseł PiSu wrzucił w media społecznościowe, gdzie leciał, to tak, taka, to, to, taka, taka jest geneza nazwy.
Mm.
On leciał z Brukseli do Warszawy, czy odwrotnie, i podali niemieckie masło i on właśnie był oburzony, że to niemieckie masło w polskiej linii lotniczej, no i stąd ta frakcja maślarzy. Ale tak mówiąc poważnie, skupia ona przede wszystkim Jacka Sasina, Przemysława Czarnka, Patryka Jakiego i właśnie Tobiasza Bocheńskiego i tam jeszcze paru innych, w zależności od taktycznych sojuszy. I to jest spór poważny, bo no z jednej strony oczywiście czysto personalny, bo ta niechęć wobec Mateusza Morawieckiego jest. Oni, przeciwnicy jego uważają, że PiS się nie rozliczył z błędów, nie przyznał do nich, że nie może być twarzą Mateusz Morawiecki e, teraz twarzą PiSu, skoro właśnie nie było tego, nie było tej refleksji.
Ale ja tego nigdy nie słyszałem, żeby ktoś otwarcie powiedział. To PiS cały czas otwarcie trzyma linię, oficjalnie trzyma linię, nie było żadnych błędów, nie było żadnych pomyłek.
No tak, ale
Przegraliśmy wybory niesprawiedliwie, znaczy wygraliśmy wybory i straciliśmy władzę niesprawiedliwie.
Bo to, bo to zależy, kogo się posłucha. To znaczy na poziomie oficjalnym, jeżeli mówisz o Jarosławie Kaczyńskim, faktycznie tak nie było, bo Jarosław Kaczyński uciął wszelkie rozliczenia, bo wiedziałby, do czego by to doprowadziło, doprowadziłoby to do bardzo głębokich wstrząsów.
No ale i tak do...
Tak? I tak, i tak są.
Ale i tak są.
Oczywiście trzeba też pamiętać, że no Mateusz Morawiecki e, jakby tutaj był, znaczy konsultował się we wszystkim z Jarosławem Kaczyńskim, więc być może w jakimś stopniu to jest także podważenie przywództwa Jarosława Kaczyńskiego. Natomiast, skracając, bo tu, tu nie ma co wchodzić w poszczególne wątki, no, przekaz, jaki idzie do ludzi, jest taki, że Prawo i Sprawiedliwość teraz się szarpie wewnętrznie i zajmuje się samą sobą. Dlatego w efekcie ma coraz gorsze notowania, bo sukcesywnie traci tak po jeden, po dwa, po trzy punkty procentowe i już zjechało w średniej sondażowej poniżej trzydziestu.
Już ma dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, przecież na wiosnę wszyscy się zastanawiali, dlaczego Karol Nawrocki ma niższe poparcie niż średnia sondażowa PiSu. No to Karol Nawrocki wygrał wybory, a teraz PiS ma poniżej trzydziestu. W ogóle nie, nie miał premii wyborczej, nie zdyskontował tego, znaczy miał tą chwilę triumfalizmu, wszystko już jest rozstrzygnięte, władza zaraz wpadnie w nasze ręce i potem oczywiście wszyscy zaczęli dzielić stanowiska i tak dalej, i tak dalej. No nie, no Jarosław Kaczyński też to widzi, bo przecież wzywał do tego, że trzeba, partia musi ciężko pracować, że musi być objazd, że najpierw trzeba wygrać wybory, ale no to jest trochę też konsekwencja wcześniejszych grzechów i zaniechań w Prawie i Sprawiedliwości. To znaczy Jarosław Kaczyński uciął wszelkie, e, uciął wszelkie emocje, rozliczenia, nie ma jasnej drogi, którą drogą PiS chce podążać, jaką partią chce być, co chce zaproponować.
Rozliczenia. Mhm.
Trochę jest tak doraźnie od, od, od ściany do ściany działa. No a z kolei zwolennicy Mateusza Morawieckiego mówią, że ten kurs, który jest obecnie utrzymany, no to jest kurs właśnie na, na, na równię pochyłą i że zamiast mówić pozytywnym językiem o rozwoju, o gospodarce i tak dalej, to się skupia PiS na rzeczach, które raczej odstręczają niż
No trochę...
Ale Jarosław Kaczyński rzucił linę Mateuszowi Morawieckiemu na tej konwencji, no bo jakby uczynił go pierwszym merytokratą Prawa i Sprawiedliwości, człowiekiem, który ma takie umiejętności, których w partii właściwie nikt nie ma.
przyciągają.
Dlatego w związku z tymi różnymi historiami budżetowymi, ten ogromny deficyt, który jest teraz, to pozytywny przykład ma być Morawiecki, który jakby potrafił to robić, chociaż deficyt też był oczywiście dość duży, ale znacznie mniejszy. I, i, i tam jest główna oś sporu w tej chwili, to trochę insajdersko mówię, że merytokraci są nazywani karierowiczami, natomiast ta druga strona jest ideowa i ona musi walczyć o tę ideę, bo ci są bezideowi.
Ale ja właśnie tej idei nie rozumiem, bo już mam wrażenie, że te kongresy programowe, najpierw w Katowicach, teraz ten, co, co na nim nie było Morawieckiego, był chyba w Gdańsku, te zespoły programowe, że to wszystko ma y, rozmaitą produkcją rozmaitych szczegółów y, przykryć brak jakiegoś właśnie ogólnego.
Ale ludzie się gubią, bo nie wiedzą, co jest w tych
No bo to jest...
Znaczy, bo,
czterystu czy pięciuset.
No tak, no ale jak jest pięćset, to znaczy, że nie ma żadnego tak naprawdę.
bo, bo, bo trochę tak jest. No właśnie, właśnie o to chodzi, bo jak robisz kongres na sto paneli, to znaczy, że nie ma głównego przekazu.
No.
I Jarosław Kaczyński to zasygnalizował profesorowi Glińskiemu, że trochę tu tego za dużo, akurat tych rzeczy ważnych za mało, a tego generalnie za dużo. No i potem wychodzi, że ma, ma się ponad sto paneli, kilkuset panelistów i mniej, mniej lub bardziej rozgarnięte pomysły. Natomiast też zauważ, co Jarosław Kaczyński robi. On właściwie robi to, co robił od lat, czyli rozgrywa poszczególne frakcje, obserwuje, patrzy, nie rozstrzyga. Pytanie tylko, czy, bo w pewnym momencie można troszkę stracić, znaczy przekroczyć pewną linię, przekroczyć pewien moment i i stać się na, i stanąć na równi pochyłej. No i jest pytanie, do, do kiedy tak można robić, znaczy do kiedy PiS tak może sobie robić, bo zaczyna się trochę powrót do tego, co było chociażby w pierwszym rządzie PiSu, ale też co, co było kiedyś z zmorą PiSu, to znaczy chodzenie do mediów, robienie rozmaitych wrzutek i potem to, to jest, i to, i to jest taka potem kula śniegowa, która w efekcie ciąży
Nadawanie na siebie nawzajem.
Ale jest, jest jeszcze jedna rzecz.
partii.
Donald Tusk podkradł główny atut, y, który był szczególnie rozwijany za y, dwóch rządów Mateusza Morawieckiego, czyli że y, to jest polityka wzrostu i dobrobytu. I Donald Tusk bardzo to podkreśla, te wszystkie wskaźniki wyciąga, czyli jakby odbiera to, co...
Znaczy nie wszystkie, tylko te takie, które mu pasują.
Tak, oczywiście, te, które, te, które są korzystne. Żeby odebrać Prawu i Sprawiedliwości to, co było fundamentem ich zasług jakby.
No tak. No to jesteśmy, w, została nam minuta programu, <laughs> więc musimy to jakoś w, króciutko podsumować. Czy to jest rozstrzygalny ten spór? Krótkie, krótkie, szybkie pytanie. Znaczy ktoś wygra i weźmie ten Prawo i Sprawiedliwość, poprowadzi w jakimś kierunku, czy, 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 czy właściwie partia się, frakcje zakleszczyły jak te jelenie przysłowiowe, co jak się zewrą rogami, to zdechną, bo już nie mogą się... No sondaże cały czas pokazują stopniowy, stopniowy spadek.
Nie, to nastąpi, nastąpi naturalna selekcja, czyli w kampanii wyborczej do wyborów parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku to wszystko się uspokoi i od tego, kto będzie szefem sztabu kampanii i kto będzie głównymi twarzami tej kampanii, zależy otóż to.
Aha, to zobaczymy, która frakcja wygrała.
Tak, ja myślę, ja myślę, że nie będzie to jakiegoś takiego jednoznacznego, efektownego przesilenia, rozłamu, et cetera.
Karolu, twoja puenta?
Bardziej jakiś pad, tylko że to wszystko nie będzie służyć partii.
No ja mam wrażenie, że w sumie nieważne kto mówi, ważne jaką opowieść ma do opowiedzenia i chyba klucz jest w tym, że Prawo i Sprawiedliwość musi jakąś swoją tożsamość określić w tej nowej, zmienionej sytuacji, no ale to jest temat na osobne zupełnie rozmowy. Stanisław Janecki i Karol Gac byli
Dziękuję.
Dziękuję.
gośćmi Saloniku Politycznego. Bardzo dziękuję i Państwu bardzo dziękuję. Zapraszam za tydzień o stałej porze.